Siemanko ludzie, witam was z drugiej strony świata, jestem MIKI RU. Kurde. O, i taki już, i taki wstęp zniszczony. Fajnie, co? No po prostu super. Mam dla was dzisiaj toolboxa, wiecie? Gold toolboxa. Czajcie? Gold toolbox. W ogóle jesteśmy dzisiaj w grze zooba i zacznijmy sobie ten fajny opening. Dobra. Może być. Do czego mi to będzie? Do Nixa. Otwórzmy sobie teraz to. Do żyrawki. Do Peppera, czyli żyrawki też. Do Molly i pokażę wam, co bym chciał dostać. Ja na pewno chciał liczę na Steve'a, Lizzie, Olię lub Kameleona. A z itemów to ja bym chciał dostać, już wam mówię co. Przecież podgłośnię sobie w ogóle. Tym bym chciał dostać maskę lub ten, ten zastrzyk. I tyle. Więc nie mam dużego listy wymagania. Robimy sobie w ogóle Bruce'a. Dobra, otwieramy to. I już. I co? Widzicie, jakie jest moje szczęście? Nigdy nic nie dostanę, mówię wam. To, to jest po prostu takie super szczęście, takie, że nigdy. To po prostu mówi, nie Mikołaj, nie. W ogóle powiedziałem swoje imię i dobrze. Dobra, to gramy. Jeszcze sobie w ogóle na następnym razem ulepszę defibrylator. Dół oczywiście. Bo po coś ten defibrylator mam. Ale jak jestem zawiedziony tą skrzynką, naprawdę mnie to tak wkurza, że ja naprawdę nic, nic nie dostanę. Nic, naprawdę. To, to jest takie, to jest takie złe. To mnie tak wkurza strasznie. Że, że to w ogóle nie ma sensu prawie w ogóle. Tych skrzynek, bo widzicie, co ja z tego mam. Czy otworzę, a nawet bym Create otworzył tego legendary i co bym dostał? Nic. Naprawdę, mam takie jeszcze do tego szczęście. Jakbyście wiedzieli jeszcze poza, jeszcze ile ja otworzyłem zanim toolboxów, no w sumie to był mój drugi, ale ile ja otworzyłem goldboxów, zanim zacząłem grać, znaczy nagrywać, ile ja tego wszystkiego otworzyłem, to wy, wy byście naprawdę byli tak, tak zdziwieni jak, jak, jak ja. Dobra, Steve leży. Dobra. Ile ja mówię zaraz, dobra. Już leży, już leży. Nie będę się śmiał, bo to jest wredne okropnie. O, kurde. Ale ja się ogólnie nie lubię tak śmiać, bo to jest bardzo wredne. I to bardzo denerwuje innych graczy, a, a, ale, ale lepiej po prostu <laughs> mieć godność. Dobra, gdzie się kończy strefka? Gdzieś tu.
Przepraszam, że kaszelnę, ale czasami muszę. Bo ja jestem przeziębiony troszeczkę. <coughs> Tam baka widziałem. Dobra, lecimy do tego baka. I muszę się powstrzymać od mówienia dobra. Ósmy poziom na Brusie. I teraz mówcie, czy Nix, Nix czy ten. No nie. On jest ten kameleon mnie nie podniesie. Podniósł. Dobra, ja uciekam. Nie no. I znowu dali sobie radę z nami. Słabo. Bak jest dobry tylko na bliskie dystansy. Lecimy dalej. I chcę zobaczyć na tym Brusie, bo niedawno to dostałem za wynagrodzenie za nich i dlatego mogę sobie pozwolić, żeby ich ulepszyć. U, nie chcę z nim zadzierać. Teraz będę grał tak bardziej safe, dobra? Bo nie chcę znowu dostać wciry. I zabieramy. Czy słyszałem podnoszenie przedmiotu, czy kameleona? Albo baka jak leci. Ale ten Bruce jest wolny. Eee, wolny, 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 wolny. Idź sobie, nikt ktoś albo cię rozwalę. Idź sobie. Oni mnie rozwalą. Odczep się ode mnie. Wo- wolę zginąć w strefie niż dać im apteczkę. To, to, to na pewno. No ja pewnie, pewnie sobie wezmę apteczkę. A szkoda, że, że, że go strefa nie zabiła. I oczywiście minus pięć. Wiecie, gra, granie nie naprawdę mnie czasami dobija. Ja potrzebuję czegoś na dystans, jak Pepper. Pepperoni. Tak, upadłem e, z puszkami na Pepperze, sorry. Ale jak mnie to... O, dwa Peppery, jak mnie to dobija, że mi nigdy, nigdy w życiu nie dadzą tego nowego. Choćbym miał, nie wiem co zrobić. Kupić, kupić, wydać na tą grę, e, naprawdę, majątek. Z tysiąc złotych miałbym wydać na tą grę, to i tak mi nic nie dadzą. Od siebie. Kurde, no to jest wkurzające, jak oni nic, kompletnie nic. Daliby chociaż coś od siebie.
Ale nie twórcy, twórcy to, to są fajna gra, tylko że, to, tylko że ja jakiś przeczytam komentarz, to że nie wylatują e, zadymiarze ze skrzynek, to ja miałem taki, to ja miałem wtedy inne pojęcie, myślałem sobie niemożliwe, jak na tamtym starym koncie tak fina miałem. E, a teraz, teraz, te, teraz ja tak myślę, ja, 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 jak, jak ten facet, że, że, że to po prostu nie ma sensu. Czasami. No nie. Gdzie mój P P R? Kurde, on leży. Wiecie co? Skryję się tu. Teraz wyjdę. Idę po mojego pepersa. Wstawaj. Wstawaj, szkoda dnia. Nie wiem, jak się teraz tego wyratuję. Chyba jakoś dam radę. Z tym peperkiem sobie jakoś dam radę. Oj, daliśmy radę, patrzcie. Wyszliśmy i nawet jesteśmy dość na plus z tym. Bo dwa są dwa pepery. Może apteczki już nie ma. Ale ważne, że są już dwa peperki. Pepersy. Kurde, trafiłam. No nie. Aj, jak łatwo poszli, poszli im nam. No w sumie nie mieliśmy żadnej apteczki, takie dwa pepery to też nie to dobrze. Dawaj jakąś dobrą skrzynkę, ale nie gold toolboxa. No, nie pogardziłbym takim gold tool, to, toolboxem, no nie pogardziłbym. Ale jednak chyba się z niego nie da wyratować. Najbardziej chciałbym Emerald Chesta. Tak, Emerald Box to moje marzenie. Żeby on mi choć raz wyleciał. Bo z niego jest podobno duża szansa na jakiegoś bohatera. No zaczynaj się. Team, teaming? Dawajcie teaming. O, ten box też śmieje. Dobra, ja idę sobie w tą stronę. O nie. On się taki, taki, tego emotka śmiania się, tego, wiecie, Duke'a. Jest taka niby, że fajnie, że cię lubię, to, to tak chcę pokazać, ale jednak, ale jednak to tak pokazuje, że takie... Wiecie, taki, taki pierd. Chcę się skolegować, ale, ale ta moja emotka na, twa- na, i wyraz na twarzy pokazuje, że nie. W ogóle to ten, to on wygląda jak potwór z Loch Ness, wiecie? Paweł wygląda jak potwór z Loch Ness, jak jest w tym. Czy już mój nick spadł? Już padł. X D. O, są oczy Fina, kiedyś to już mówiłem. O nie, strefa. Nauczyłem się strefa z Fortnite'a. O, srebrny shotgun. Nie pogardziłbym, jakbym nie grał Pepperem. O, ale tym to na pewno nie pogardzę.
Tu nic nie ma? Nic. To lecimy na ten łysy Szczecin. Zawsze wolę mieć w, w rękach łuk, bo, bo, bo jednak to, to, ta zmiana trwa bardzo krótko i to okropnie krótko, ale jednak, jednak coś mi się wydaje, że to, to coś daje. Nie dasz rady, jestem dobrym snajperem. Kurde, ten Pepe trafił mnie. Dobra, dostał. Tu nikogo nie ma? Nie. Teraz podniosę głowę i go strzelę. To fajnie tak sobie postrzelać ludzi. Też się cieszę, że mam tą moc wampira, że mogę sobie życie odzyskiwać szybko. Za uderzeniem. Apteka darmowa! Biar, darmo to biorę. Janusz by nie pogardził. Kto by nie pogardził darmo apteczką? To w zooba. A nie to ul Olia. Nie bijcie, please. Ja wam pomogłem. Uff, teraz zobaczę, czy tu kogo nie ma, bo ja naprawdę nie chcę teraz dostać e, w pióro. Nie, e, w pióro to, to by dostał ten, Steve. Ja raczej dostanę w Cooper, bo żyrafa to... Żyrafa to co ma? Ogon? No nie, leci na mnie. Nie na mnie? Idź sobie, Olię. Dobra, Olia leży. Teraz trzeba porobić jego, kum jego kumpla. X D! Jakie to było złe. Jak on myśli, że ten kameleon, że on tędy przejdzie, to mu się nie uda. Nie, no to jest po prostu już koniec, bo ja już przegrałem automatycznie. Widzicie? Ej, i ten Steve się przeteleportował, widzieliście? Był tam, a teraz jest tu. Teleportation. Ociek, ociek... Matko, nie mogę się wysłowić. Dziękuję oczywiście za tego, tę, tę skrzynkę, bo nie może być jakaś lepsza. Emerald Chest. Odcinek będzie trochę dłuższy, bo trzeba nazbierać na te skrzynki. Lecimy. Tylko jak, jak mnie to trapi, że nic nie może z tego wylecieć? Nie może. Bo nie. A bo nie, bo skąpcy tu żyją.
Pani Mariolko, pan, pan, pan da nowego bohatera, bo ja mam coś bidę. Nie! Nie dam. A panie Grzegorzu, a pan by coś dał? Nie. Daj to coś, bo poskarżę się do sądu. I beknę. I beknę tak głośno do sądu. O, właśnie tak. Umiemy lepiej bekać, ale jakoś teraz zjadłem dużo arbuza, to wiecie. A może nie wiecie. Muszę, mu, muszę się ograniczyć, muszę mieć bardziej rozbudowane słownictwo. Szkoda, że tego delfina na środku się nie da rozwalić. Następny odcinek albo nie, będzie chyba... Nie, nie, a w sumie to piszcie z tego chcecie. A jak nikt nie napisze, to nie szkodzi. To, to ja sobie tam ogarnę. To z czego by to teraz było naj, najkorzystniej odcinek. No nie, zasłoniło mi. O nie, tutaj idzie kameleon. Ja to wiem. Tam jest. Kurde, daleko mi do tego było. To po co ja w ogóle strzelałem? Trzepiemy, szczepiemy bez żadnej ściany. Easy boy! Panietku, co pan tu robi? Nie, brak neta. Najgorszy wróg. Już uspokoiło się? O nie. Nie, proszę nie powiedzcie mi, że będzie teraz super długi lag. Nie powiedzcie mi, nie powiedzcie mi. Proszę, nie mówcie mi tego. Bo ja naprawdę nie chcę mieć aż takich lagów. Wiecie co? Ja tu sobie otworzę drzwi, bo chyba są problemy z siecią, bo... O, wiedziałem, że to będzie. Wiedziałem normalnie, że to się stanie, że to się pi, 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 pi. No i tragedia teraz będzie. To nie wiem, czy na tym się nie zakończy nawet odcinek przez to. Internet domowy. Panietku, tak nie wolno. Dawaj. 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 Dwaj, dwaj, dwaj. Tak nie mo... Tak, tak nie wolno. Tak nie można. To takie niesprawiedliwe. Ja biorę sobie to i lecimy na to. I dobra, dobra. E, dobra, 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 dobra. trzydzieści, dobra, później, dobra, dobra. O nie, Steve, Steve. Cóż, widziałem Steve'a, że gdzieś tu jest, co?
O, bije się tam Steve. Polak, swojski chłopak. No nie, ja, ja, tam, ja tam się nie pakuję, bo oni mają dziewiąte, dziesiąte poziomy, a ja mam tylko, wiecie. Kurde, muszę się ograniczyć z tym słownictwem. Ale wiecie, nie brzydkim, tylko tym wiecie, wiecie. Że wiecie, że wiecie, że wie, wy wiecie, że ja mówię ciągle wiecie. No wiecie. Granat by się przydał jakiś. Jest tu bug, widzę, że wyszedł cało, cało i to bardzo dobrze cało. Idź se, Lizzy. No, odczep się ode mnie. Wycofuję się. Dawaj ją bak. Panietku, jak pan tak można? Można? Bo można. Nie do mnie z tym. Mam na tyle chociaż obrażeń, żebym teraz porządnie wysadzić. Wysadzić. Nie, to. Teraz tylko pingwina trzeba mu zasadzić banię. Oj, zasadziła się bania. Nie podniesiesz jej, stary, już zginęła. Weszło? Nie weszło. Granat! Daj tam mi granat, bo potrzebuję na końcówkę granata. Granata potrzebuję. Dobra, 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 dobra. Dobra. Murę być. O, to się przyda. Wiedziałem, że ten Steve normalnie nie będzie czekał. Nie waż się. Spokojnie. Już, już wstajesz. To jest mordo. Mordo, bo ja jestem trzydzieści razy słabszy od ciebie. To, po, to chociaż mi trochę pomóż. Rozumiem. Ja pomogę tobie, ty pomożesz mi. I, i to jest prawdziwy kolega. No i tak fajnie, że próbował. Plus za starania. Fajnie, jaka, dawaj jakąś dobrą skrzyneczkę. Silver? Mm, no. Mogło być lepiej, jak na Janusza gust. Teraz tylko dotrwać do dziesięciu graczy. Bierzemy. Sorry, że tak skrzypi, ale siedem na skrzypią tym fotelu. Dobra, nie chcę się z nimi zdawać, bo widzę, że oni mają tam dobry arsenał. O, ale ja teraz mam też dobry arsenał. Pan Janusz, pan Januszek, dobry chłopak.
O, i teraz mamy wszystko... Wszystko w kolorze. Wszystko w srebrnym. To jest lepszy snajper. No nie, nie trafiłem. Też mi się nie trafi. O, widzę, że ma dziewiąty level, to mamy dużą szansę. Winka. Veronix leży, no, szósty poziom, już czym do ludzi. Ale, ale teraz ten żółw to, to wie. Dobra. No. Po prostu. Tak można to, to, tak można to ująć. No nie, mam problemy znowu lagi. Nie tym razem. O, jak ja mu zazdroszczę tej superowej mocy. Ta moc jest normalnie taka dobra. Stoisz i, i jesz. Idź sobie, łysy kameleonku. Nie dam się zabić. Teraz, nie teraz. A teraz mogę, bo jest dziesięć. Swojski chłopak, panienku, co pan robi?
Panie Edku, co pan robi? Steve tu jeszcze jakieś łata i
No dookoła, dookoła świata jakieś. Gry, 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 gry. Bo już po mnie, panienku. Po mnie. Da, dawaj, dawaj create jakiegoś dobrego. Nie, nie dam ci, bo cię bo chcę wyrzucić coś dobrego. Tak, dziękuję za oglądanie i liczę, że odcinek się spodobał. Mi bardzo miło on minął. Cześć, pa!